Ostatnio na debacie u prezydenta usłyszałem, że system większościowy to jest taki system, w którym 30-40% wyborców ma swoich reprezentantów w Sejmie, a reszta nie. Reprezentatywność w systemie tak zwanym proporcjonalnym opiera się na sprawiedliwym podziale mandatów pomiędzy organizacje partyjne, pomiędzy partie polityczne. Mówi się, że ten system jest proporcjonalny, jest sprawiedliwy, ponieważ partie polityczne dzielą między siebie mandaty, dzielą między siebie te aktywa, tak? To państwo, które jest pewnym zasobem, który powinien być sprawiedliwie podzielone między partie. Tutaj milcząco zakłada się, że te organizacje partyjne rzeczywiście reprezentują obywateli i wskutek czego ten podział jest również sprawiedliwy dla obywateli. Niestety dzisiaj widzimy, że rzeczywistość jest taka, że te partie reprezentują przede wszystkim siebie. Reprezentatywność w systemie większościowym polega na czymś innym. Tutaj wyborcy z danego okręgu ogłaszają konkurs, kto ma ich reprezentować w parlamencie. Jest kilku kandydatów i oczywiście ten, który zdobywa największą liczbę głosów, wygrywa ten konkurs i zostaje posłem, jest reprezentantem wyborców. Oczywiście w rezultacie tych partii politycznych w parlamencie może się znaleźć i kilkanaście, tak jak w Wielkiej Brytanii. Natomiast system większościowy ma to do siebie, że z reguły jedna z tych partii otrzymuje mandat do samodzielnego rządzenia krajem, czyli zdobywa większość, która pozwala jej tworzyć rząd i samodzielnie rządzić, równocześnie biorąc pełnię odpowiedzialności za realizację programu, z którym szła do wyborów. Czyli wyborcy, idąc do wyborów, wybierają swojego reprezentanta w okręgu i równocześnie wybierają rząd, wybierają program, który ma być realizowany w danej kadencji. I to jest reprezentatywność w systemie większościowym.